Jesteśmy w gminie Zabrodzie na Mazowszu, gdzie woda podtopiła okoliczne wsie, a mieszkańcy wciąż żyją nadzieją, że stan wód nie będzie już przybierał.
Mazowieckie gminy leżące w dorzeczu Bugu kolejny raz stanęły w obliczu powodzi. Podnoszący się z dnia na dzień poziom wody doprowadził do podtopień pól, gospodarstw oraz domów.
Sytuacja jest bardzo trudna. Stresujące dla mieszkańców jest przede wszystkim to, że trwa ona już tak bardzo długo, bo prawie trzy tygodnie, a te ostatnie dni szczególnie są dokuczliwe.
To miejsce nadzoruje Straż Pożarna. Proszę powiedzieć, jak w tej chwili wyglądają Państwa działania, na co kładziecie nacisk, na co żalą się mieszkańcy, z czym mają trudności?
Nasze działania są skupione na tym, aby po pierwsze monitorować sytuację, monitorować drogi, przejezdność tych dróg. Kolejnym punktem jest transport dzieci do szkoły. Dalszym elementem jest dowóz osób, które mają jakąś szczególną potrzebę dotarcia do lekarza, do apteki, po zakupy. No i doraźnie w miarę zgłaszanych potrzeb w centrum tam miejscowości jest zgromadzony piasek, worki i jeśli ktoś zgłasza taką potrzebę, to są dostarczane i umacniane, jakieś zabezpieczane budynki.
Trudna sytuacja, w jakiej tkwią zrozpaczeni mieszkańcy zalanych miejscowości, pogarszała się od trzech tygodni. Dotarliśmy w okolice wsi Młynarze, gdzie woda, zalewając lokalne drogi dojazdowe, niespodziewanie pozbawiła mieszkańców dostępu do komunikacji.
Jak sobie radzicie w ogóle?
Jak widać.
Przyjechałyśmy dzisiaj po prostu, żeby zabezpieczyć to, co się da. Tak, bo woda jest już w tej chwili wszędzie.
Za chwilę wejdzie nam do domów.
Więc jest, naprawdę jest to tragedia, jest to poważna sprawa. W tej chwili no, ludzie tam siedzą jak na bombie, tak?
I rozumiemy to, że to są tereny zalewowe, niemniej jednak, e, drodzy Państwo, niektórzy nie mają wyjścia i niektórzy te domy odziedziczyli, więc mieszkają tutaj, bo nie mają innego wyjścia.
Co mówią starsi ludzie? Jak się czują?
No
Czego się boją?
Są przerażeni, boją się zasnąć.
strasznie, no bo, boją się, że stracą dobytek życia po prostu, tak? Oni tutaj żyją, oni tutaj się urodzili, oni tutaj po prostu funkcjonują. Bardzo dużo też jest osób, które, y, działkowiczów, którzy też mieszkają na stałe i też są pozalewani i też nie mają dostępu, y, no nie mają jak się wydostać, tak? Więc mówię, no tragedia jest ogromna.
Korzystając z nietypowych środków transportu, chcemy dotrzeć do wsi Młynarze, aby sprawdzić, jak w tych trudnych dniach radzą sobie mieszkańcy wsi.
Dzięki uprzejmości pana Adama, sołtysa wsi Młynarze, mieszkańcy odciętych od świata gospodarstw mogą liczyć na pomoc. Traktor pomaga przedostać się przez wodę, aby zrobić zakupy czy też dojechać do pracy. Kierujemy się do części wsi, w której rozgrywa się największy dramat mieszkańców.
Dzień dobry. Na co dzień poruszacie się łódką?
No tak, jak kobieta idzie, widzi pani, zobacz, jaki to jest nurt. Nie daj Boże się potknie i może być nieszczęście.
Jak, jak żyjecie tutaj przez, w ciągu tych os- ostatnich trzech tygodni?
Zapraszam do łódki i zabiorę. Proszę, śmie- śmiało.
Są tutaj ludzie, którzy nie wychodzą, nie mają jak wyjść. My mamy poza, zalewane całe podwórka. Jest po prostu, jest strach, czy wejdzie do domu, czy nie.
Woda.
Woda.
No właśnie, na przykład nocą.
Dokładnie, a najbardziej przybiera nocą.
Czy tutaj na bieżąco ktoś się państwem interesuje?
Tutaj nie. Tu jest dziecko, które nie chodzi do szkoły, nikt po niego nie przyjeżdża. Nikt się nie interesuje tutaj, czy coś potrzebujemy, czy nie. Przy każdej powodzi tu jest naj, największe zalanie.
Odwiedziłam dzisiaj wójta gminy, ale nie nakreślał tej sytuacji aż w tak dramatyczny sposób, jak tu widzę.
Bo stwierdzam, że wójta też tutaj nie było. Tutaj można